Kawa. Czy jest zdrowa, czy niezdrowa? Czy działa odwadniająco? Co jest lepsze? Kawa rozpuszczalna czy kawa mielona? Czy kawa wypłukuje magnez? Czemu jestem senny po kawie? Tego wszystkiego dowiesz się w dzisiejszym wideo. Cześć, mam na imię Aleksander i jestem trenerem medyczno-funkcjonalnym. Jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale i chcesz się rozwijać, to zjedź proszę w dół i kliknij przycisk subskrybuj. Bardzo Ci dziękuję. No to lecimy z tematem. Kawa jest zdrowa i powinniśmy ją pić. Kofeina zawarta w kawie wywołuje efekt termogenny, co przyczynia się do większego spalania kalorii. Kawa obniża ryzyko wystąpienia cukrzycy typu drugiego oraz nowotworów. W pewnej szerokiej metaanalizie, gdzie przebadano ponad milion osób, wykazano, że picie 6 filiżanek kawy dziennie obniżało ryzyko wystąpienia cukrzycy typu drugiego, czyli tej nabytej, o 33%. Kofeina jako suplement w tabletkach może negatywnie oddziaływać na insulinowrażliwość. Aczkolwiek w kawie jest wiele innych bioaktywnych związków, które neutralizują to negatywne działanie i sama w sobie kawa pozytywnie oddziałuje na gospodarkę glukozowo-insulinową. Kawa zmniejsza ryzyko chorób serca dzięki przeciwutleniaczom w niej zawartym, na przykład kwas chlorogenowy. Kawa zmniejsza ciśnienie krwi i przyczynia się do zmniejszenia stresu oksydacyjnego. No i teraz chyba to, na co najbardziej czekaliście, czyli co jest lepsze, kawa mielona czy kawa rozpuszczalna? Otóż generalnie lepsza będzie kawa rozpuszczalna, ponieważ kawa rozpuszczalna jest to po prostu odwodniona kawa mielona, czyli jest to ta sama kawa, tylko pozbyliśmy się z niej wody, czyli jest bardziej stężona. W jednym gramie kawy rozpuszczalnej w porównaniu do 1 grama kawy mielonej znajduje się o 156% więcej kofeiny, o 326% więcej kwasów fenolowych oraz o 1290% więcej flawan 3-oli. Aczkolwiek kawę mierzymy zazwyczaj za pomocą łyżeczek, łyżek. No i w jednej łyżeczce kawy rozpuszczalnej znajduje się około 2-3 gramy tej kawy. Z kolei w jednej łyżeczce kawy mielonej znajduje się około 4-5 gram tej kawy. Czyli finalnie pijąc kawę, licząc je za pomocą łyżeczek, są dokładnie takie same. Czyli zarówno kawa mielona, jak i rozpuszczalna jest ok. No to przyszedł czas na rozwianie kolejnych mitów. Akrylamid, wypłukiwanie magnezu, moczopędność kawy. Po pierwsze, akrylamid. Akrylamid jest taki rakotwórczy związek, który nie powstaje naturalnie w naszym organizmie, a występuje na przykład we frytkach czy w chipsach. I tak, kawa zawiera akrylamid, aczkolwiek pijąc 3-4 filiżanki dziennie, absolutnie negatywnie to na nas nie wpływa. Uważać jednak muszą osoby, które palą papierosy, ponieważ dym papierosowy jest głównym źródłem akrylamidu, czyli kawa i papieros to nie jest dobry wybór. Czy kawa wypłukuje magnez? Nie, nie wypłukuje. Co więcej, kawa jest dobrym źródłem magnezu. Pijąc około 400 mg kofeiny w kawie dziennie, czyli to jest około 5 filiżanek, wypłukujemy, wyrzucamy z siebie z moczem około 4 mg magnezu. Pijąc jedną filiżankę kawy dziennie, dostarczamy 7 mg magnezu. Z kolei pijąc jedno espresso, dostarczamy aż 25 mg magnezu dziennie. Reasumując, kawa jest wręcz dobrym źródłem magnezu, a nie go wypłukuje. A co z moczopędnością? Generalnie za dawkę moczopędną uznaje się ponad 500 mg kofeiny. 500 mg kofeiny występuje w ponad 6 filiżankach kawy. Także jeżeli pijecie do 6 filiżanek, to absolutnie nie macie się czym martwić. I tak, zgadzam się, że czasami bardziej chce nam się siku po tej kawie, aczkolwiek to jest kwestia tolerancji i z większym spożyciem tej kawy będziemy się po prostu przyzwyczajać. Co do tej tolerancji jest jeszcze bardzo ważna kwestia. Niektórzy po jednej kawie będą mieli energię do końca dnia, drudzy mogą wypić 5 kaw i absolutnie ich to w ogóle nie ruszy, a jeszcze kolejna grupa po 10 kawach pójdzie zaraz spać. I generalnie nie ma w tym nic dziwnego, ponieważ nasze samopoczucie, nasz wpływ kofeiny, kawy na nasz organizm jest zdeterminowany poprzez posiadanie konkretnego genu. Jest to gen CYP1A2.
I teraz osoby, które czują się zaspane po kawie, niestety są w tej grupie osób, na których kawa będzie źle wpływała, które będą miały złe samopoczucie, które będą senni po tej kawie i kompletnie nic z tym niestety nie zrobimy. Ostatnią rzeczą, o której dzisiaj powiem, jest fakt, że kawa jest świetną przedtreningówką. Kawa poprawia nasze zdolności wysiłkowe. Dlatego jest dobrą formą właśnie takiego drobnego wspomagania przed treningiem czy zawodami. I za taką dawkę, która jest najlepsza według badań, to są 3 mg na kilogram masy ciała. Reasumując temat kawy, nieważne czy kawa jest parzona, czy mielona, czy rozpuszczalna, czy ziarnista, czy z ekspresu, czy z sedesu. Każda jest ok, każda jest zdrowa i sugerujmy się smakiem, a nie jaki to jest rodzaj ten kawy. Jeżeli interesuje Cię temat odporności, to nagrałem o tym specjalny film, który możesz znaleźć właśnie tutaj. Przedstawiam w nim konkretne metody na poprawienie odporności. A teraz bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego wideo. Jeżeli masz jakieś pytania o kawie, to śmiało pytaj mnie w komentarzach lub pisz na mój mail, który znajdziesz w opisie tego filmu. Bardzo Ci dziękuję. Jeżeli wideo Ci się podobało, to proszę zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś i widzimy się w następnym wideo. Do zobaczyska!